Witam Cię serdecznie, Radek Bielecki z tej strony. Czy czasami w swoim życiu miewasz takie dni, w których po prostu nie chce Ci się czegoś robić? Nie masz na coś zupełnie ochoty. Nie chcesz zmywać naczyń, nie chcesz wyrzucić śmieci, nie masz ochoty iść na trening, nie masz ochoty wyjść na rower, nie masz ochoty rozmawiać z przyjaciółmi, ze znajomymi. Po prostu coś mówi w Twojej głowie, nie rób tego. Nie mam na to chęci, nie mam na to ochoty. Ja czasami miewam takie dni. I wiesz co? Nazywam te dni dniami testu. Na czym polega dzień testu? Otóż na tym, że ten dzień pokazuje, kto tak naprawdę rządzi Twoim życiem, moim życiem. Czy rządzę ja? Czy rządzi coś, co drzemie w mojej głowie i mówi, nie chce mi się tego robić. Nie mam na to ochoty. Odpowiedz sobie na jedno pytanie. Czy lubisz czuć satysfakcję ze swojego życia i z decyzji, które podejmujesz? Ja tak. Lubię czuć satysfakcję ze swojego życia i z decyzji, które podejmuję. A dzień testu to taki dzień, który daje mi możliwość odczuwania satysfakcji. Dlaczego? Bo jeżeli pomimo tego, że czujesz, że nie chce ci się czegoś zrobić, nie chce ci się robić danej rzeczy, a przełamiesz to, pójdziesz do przodu i wyrzucisz śmieci, pozmywasz naczynia, pójdziesz na trening, porozmawiasz z rodzicami, porozmawiasz z innymi ludźmi, pomimo tego, że bardzo ci się nie chciało, to masz dwie rzeczy ugrane w ciągu jednego dnia, może nawet więcej. Pierwszą na pewno zrobiłaś lub zrobiłeś daną czynność. Dwa, przełamałaś lub przełamałeś to, co mówiło, nie chce mi się czegoś robić. Co się dzieje? Pokazałaś lub pokazałeś światu, że to ty jesteś panem swojego życia i to ty decydujesz o tym, jak ono wygląda. Fajnie jest odczuwać satysfakcję ze swojego życia, prawda? Pozdrawiam cię serdecznie, Radek Bielecki.